Cześć, witajcie na naszym kanale. Dzisiaj będziemy grali pod tą postacią, która pierwsza nam wyleci ze skrzynki.
Tak, będziemy grać postacią, która nam jako pierwsza wleci ze skrzynki. Mam nadzieję, że to nie będzie Mortis. Ale zrobimy...
A jak to, a ja, ale stop, stop, stop. Jak wyleci nowa postać, to co?
Ale... No to będziesz grał nową postacią.
Ha! No to ja już otwieram.
Nie no, poczekaj. Jeszcze jedna zasada, gramy bez power.
Jopsów, o dobra, to już będzie najgorszy.
Gramy bez power cubesów dodatkowo. Dobra, najpierw zobaczę sobie, co w sklepie jest. Poczekaj, jeszcze nie otwieraj.
W sklepie jest pan P.
No, no ty masz, ja nie mam. Ja mam co innego.
No jest, za trzysta osiemdziesiąt. I za trzysta pięćdziesiąt punktów.
osiemnaście, kruka sobie kupię. Co tu mam? Za czterdzieści perożkowy, peroż, pe, pierożkowy, tańczący brok.
I będziesz sobie beat,
Pan P jest za trzydzieści.
agent
Biedronka za trzydzieści. Już wkrótce Piper.
i to walentynkowa, bo tak ze surduszkami.
Tak. Dobra. Jeszcze coś tu jest do zabrania.
Surduszka, surduszka.
Wydarzenie. Dobra. Otwieram pierwszą skrzynkę i gram tym.
Ja też.
I tylko jedną otwierasz skrzynkę.
No.
Pierwsza postać to monety.
Jean.
Jean.
A jak będzie ta sama postać?
No to będziesz musiał...
Barley
Barley masz. No to ja, no to ja Jean.
i Jean.
Gdzie jest mój Jean? Jeanem jest...
Barley i Jean.
Bardzo dawno nie grałem Jeanem.
A ja mam wybranego Barleya. Kurde. Jak się idealnie wybrało.
Dobra, dawaj. Jean i Barley w pierwszym
Ja więcej gram Jeanem, bo, ty, bo ja mam siedemnastą rangę na nim chyba.
starciu. Ja nie gram, a Jeanem jest dawno nie grałem.
Ale on jest ekstra, bo przyciąga... A, bo zapomniałam już Power Cubesów, a ja się teraz otwieram.
A, już też chciałem iść po Power Cubesy. Tak się rzuciłem.
A można zabijać ludzi?
No stój tu, chodź tutaj. No ludzi możesz zabijać. No, o.
Oj. Co to to za Piperka?
No chodź tutaj.
A ta żółw.
No zaraz dostaniemy, chodź tu. Z daleka wal. Zostań tego Power Cubesa, pamiętaj o tym. Chodź tu.
Trzeba tylko zabijać ludzi.
Dawaj go, on idzie do Power Cubesa. Trzeba bronić tego Power Cubesa.
No już zabrałem. O!
Nie wiem, czy na auto cały czas strzelam.
Ja!
Ciul.
Oberwałem. Ty, ty do niego się lepiej nie zbliżaj.
Stój.
O! O!
No chodź, chodź.
Bo ty jesteś nubem, więc ty, więc ty się nie zbliżaj, bo ty nawet nie umiesz wchodzić do...
Tak. No nie, zginąłeś.
Bo ty nawet nie umiesz wchodzić do portalu.
Dobra, ci. Nie.
Masz nie.
Rico pójdzie do mnie? Nie.
Zabij go. Zabij go.
Poczekam, ja sobie tu poczekam.
Nie.
I się wymęczą.
Niech się wymęczą, niech się wymęczą.
A ten będzie czekał.
Nie, zginąłem.
No to co ja mam robić, kurde?
No stój tam.
No ekstra, no ile on miał?
<laughs> Nie wiem. I mamy plus jeden.
Trzy.
Ty, ty miałeś plus trzy?
Trzy. Ja plus...
Dobra, druga skrzynka. Druga skrzynka.
Ja miałem wtedy z Gina.
Druga skrzynka i u mnie...
Ty miałeś wtedy...
Tylko nie Mortis, tylko nie Mortis, tylko nie Mortis.
Gin!
Jin!
<laughs>
Znowu Jin.
A ja?
O, plus trzy. Plus trzy klejnociki. To jeszcze może dzisiaj sobie coś kupię.
Ja El Primo. Nie.
pięć gemów mi brakuje, żeby kupić sobie...
Ej, El Primo mam i Poco.
El Primo?
El Primo i Poco.
El Primo?
No, El Primo. Czekaj, ale zobaczę, czy jest jakiś skin do niego.
Dobra, dawaj.
Jest! El Rey Primo. Bym go chciał, to bardzo.
Dobra, lecimy.
El Rey Primo jest najlepiej.
Pamiętaj, bez power cubesów. Ja wiem, że już tu nas kusi tam do góry.
Nie, ja już tam chciałem iść. <clears throat>
Chodź, walimy tutaj. Wal, po, nie, no wal w tą nitę. Tylko nie, nie wlazłeś!
Nie! Niechcący. Niechcący wlazłem. Chciałem uciec.
To musimy się poddać. Dawaj. Idziemy na nich bez strzelania. Patrz, ona ucieka. Nie chce mnie bić nawet.
A, ja niedźwiedziem oberwałem!
<laughs> Ej, ej, no to stój niedźwiedziem, dawaj się zabij, no. Idź na nią, idź na nią, albo idź na pana P, idź na pana P, ciekawe czy zrobią.
Pan P, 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 P. Dobra. <clears throat>
Czyli drugie nieudane, bo zebrałeś. Niechcąco, ale, ze...
No niechcący, no mówię.
ale zebrałeś. Taka zasada.
Ja chciałem uciekać.
Taka zasada, zebrałeś. Trzecia skrzynka, otwieramy kolejną.
Ja nie chciałem.
Nie, tylko nie G. piętnaście monet. Dynamike.
Dynamike i Rico.
Ty masz Rico?
I no Rico.
To jest mój Dynamike.
Wezmę, wezmę sobie jego skina.
Ja sobie na Dynamike'a ulepszę.
Bo ja mam skina do Rico.
Ej, nie, nie wlazł mi.
No masz.
Dobra, dajesz.
Mam skina do Rico. O!
Dynamike i Rico.
Rico. O, już widzę tamtego P. Dużo osób już ma P. Bo same P tu grają.
Mam i ja. Jezu, dziwnie się gra na komputerze.
Tu, tu, tu jest jakaś pan. Uuu. Będzie z niej ekstra power.
Dawaj Tom.
Co mi tam jesteś, kupię pan? No co, włączyło mi się jakieś przypomnienie na coś.
Jezu, mnie ten monitor. Gdzie ona jest? Uważaj parę kieł.
Ło! Nie bierz tego.
O Jezu, teraz mnie gonią.
Widzisz, że misiek ma, teraz ma tyle życia, co oni tam? Więc będzie trudno.
Hej, masz!
Zebrałeś Power Cubesa, lecisz. Bez strzelania na nich. Albo tam się poddaj. Czyli znowu druga porażka.
Ej! No na narę!
Minus cztery.
I trzy.
Czy najlepiej na razie nam poszło za pierwszym razem. Dobra, lecimy dalej.
To ty będziesz miał pewnie nowa postać wleźć. Dynamite.
Dynamite, no nie.
<laughs> Spike!
Ja nie gram. A ty co masz?
O! Ja mam Poco. Poco i Rico. I? Da, o, dwa bilety na wydarzenie. A ja chciałam chociaż, chociaż kilka gemów.
Dawaj, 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 dawaj.
Ja chcę chociaż kilka gemów.
Musimy wygrać, musimy raz dzisiaj wygrać, to jest cel.
To jest wielki cel. Ale...
A jak nam się skończą skrzynki, to już nie będziemy mogli wygrać.
O! O! O!
Nie, nie, co ja robię?
O! Zniszczyłem skrzynkę, ale...
Jezu.
Ło, ale nie wziąłem Power Cube'a.
Weź się gdzieś schowaj. Ciężko będzie wygrać bez Power Cubesa.
O, o, i, i.
Ona cię widziała.
Nie.
Tak.
Nie widziała. Nie widziała, nie widziała.
Nie, Power Cubes! O, uciekaj!
Ło, pięć życia mam!
Nie! Ze zebrałem.
Głupi! Głupi!
Zebrałem. Dobra, strzel sobie. No.
O, miałeś.
Nie.
Minus trzy. Ile ja pucharów tracę teraz?
Chyba z trzydzieści dzisiaj stracimy.
Osta- ja mam ostatnie dwie skrzynki.
No to jeszcze dwa razy możemy zagrać, nie więcej.
A ty ile?
Pan P.
<gasps>
No nic więcej nie ma.
Colt. Colt pisze.
Gdzie ja go mam? Gdzie on się schował?
Na górze, znaczy na dole.
A tu.
Ja gram.
A ty znowu masz Rico?
Co?
Tu znowu Rico?
Nie, Colt.
Dobra, dawaj, dawaj. Nie traćmy już tych puszek, bo już za dużo.
O, pan P tam jest. Kurde, agent P.
Nie możemy z bliska strzelać do nich, bo wchodzimy na ich te. Odsuń się trochę od nich.
Ale tam jest pan P.
No chodź, widzisz, o pan P, o pan P.
O, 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 o.
Nie wchodź tam, idź do góry. Idź w krzaciory gdzieś w róg. Nie, nie tutaj, za blisko, do góry idź, idź stąd, idź do góry.
Nie, nie, oni tu mają, kurde. Jak dobrze, że mnie robot nie widział.
Dobra, jak się wyrżną trochę to. Tu idź, tu idź, chodź za mną, chodź za mną.
Poczekaj na. Czekaj.
Chodź za mną.
Ja idę tu.
Oni będą szli do, szli,
I do skrzynki.
do skrzynek, a my sobie pójdziemy. Jezu, tu też skrzynka. Jezu, jak nie ma skrzynek, my nie gramy, to gramy normalnie, to skrzynek w ogóle nie ma. A jak
A gramy normalnie.
dwanaście ma Piper, ja bym od nią, ja bym uciekał, uciekamy stamtąd, oni mają po dwanaście. Chodź. Oni już pewnie to wygrają, ale to...
No, zginąłem od jednego strzału. Uciekaj. Po co ja do niej podchodziłem?
<gasps> Wiedziałem! <clears throat> Jakby Colt był szybszy.
Plus jeden? O, plus dwa.
Plus dwa.
Czy najlepszy na razie nasz wynik to jest trzecie miejsce i plus dwie, u mnie najlepiej dwie te.
Mam ostatnią skrzynkę.
Ostatnią skrzynkę to ja otworzę dużą w tym wypadku.
Ja też mam dużą.
Ból.
Ból.
A ty?
Ja mam Karl, Poco, Colt i osiem gemów.
Czyli ja mam bóla, a ty go?
Czekaj, muszę sobie zobaczyć, co za siedemnaście gemów mogę kupić.
Nic nie możesz kupić za siedemnaście gemów. Najmniej to za trzydzieści.
Ja nic nie mogę za trzydzieści, tylko za osiemdziesiąt.
No to chodź, dawaj, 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 dawaj tego, kogo ty tam masz?
Kurde! Yy, Karla.
No to dawaj, Karla.
Yy,
Pół dnia pójść. No, dawaj, dawaj, dawaj.
to, to będzie...
Ostatni, ostatni raz i musimy to wygrać.
To, to będzie trudne jak z Karlem i Bullem. W ogóle nie gram.
Musimy naszą inną taktykę przyjąć. Chować się. Albo walić tam, gdzie skrzynki. Dobra, poszli na dół, poszli na dół, możemy na dół walnąć tych.
No żeby im pomagać. O, dobra, Eden.
Dobra, nie, dobra. Dobra, chodź na dół. Ci już zebrali wszystkie skrzynki.
Przecież wiesz, że ja się ciebie nie słucham.
Wiem.
Ja lecę na nich.
No nie, bo zginiesz.
Matika tu jest mały, mały par. A zero power cubes. <clears throat>
No a co z tego, jak zaraz łapiemy po nim? Dobra, chodź tutaj. Chodź tutaj, chodź tutaj, tu. O Jezus, wszędzie są skrzynki.
Jak zawsze normalne granie, ja tu nie mam.
No już to mówiłem, tak, że nie mamy w ogóle skrzynek. Dobra, chodź tutaj. Ej, wiem, pójdziemy, będziemy sobie chodzić naokoło. Żeby drugie miejsce chociaż zająć.
<clears throat>
Jeszcze ten robot. Chodź.
Wiesz, że idziemy w jego stronę.
Stój. Dobra, chodź. Chodź. Stój. Dobra.
Ems, kurde!
Uciekaj, skrzy- ten pa- nie wchodź, nie możesz wejść Power Cubesa. Do góry. Idź do góry.
Lecę! <clears throat> A jak zdobędziemy pierwsze miejsce, to co?
No nie ma opcji. <laughs> Ciężko.
Kiedyś ja przegrałem z gościami, którzy mieli zero power cubesów.
Cii, chodź tu, chodź tu, tu, tu.
Więc to się może udać. I też mieli Bula i Karla.
A bo ty, bo ty nubek jesteś. Bo ty nubek jesteś, dlatego.
O, B, B.
Dobra, idziemy dalej, chodź. Tutaj siedzi ten, ten czy nie?
Nie, chyba.
Dobra, to stój. O nie, chodź, tu z powrotem idziemy. Tam siedzi.
Idziemy szybko muzykiem.
To my sobie tu usiądziemy.
Coś zabijam. O, o
<laughs> Dobra.
Bo bomba zawsze prowadzi.
I plus dwa, czyli najlepsze nasze miejsce w tym challenge'u to jest trzecie miejsce.
Plus jeden. To jest pierwsze. A ile ty masz jeszcze skrzynek?
No nie wiem, otworzę już teraz na koniec odcinka, wszystko otworzę.
Ale może... A, dobra. Otwieraj, pewnie będzie postać, jak to zawsze.
Nie będzie.
Kurde. O, tak. Będzie nowa postać.
Nie będzie, no co ty teraz?
O! O nie.
Nie mam, chcę pięć gemów, no pięć gemów to bym sobie kupił jakieś... No nie chcę ticketów. pięć gemów. pięć gemów!
Kurde! Kup se coś!
No kupię, poczekaj, tylko nie wiem co, zaraz wybierzemy.
A co ty masz tam?
Nie wiem.
Szczęściarz. O, lag, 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 będzie nowa postać.
Nie, to jest Leon, nie Lak.
Leon, Leon, Leon. Nie ma. O, trzy. Dawaj, kupuj.
Sklep. I mam tak. Za trzydzieści gemów mogę kupić sobie punkty mocy sto pięćdziesiąt.
Co? Nie kupuj tego.
Nie. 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 <laughs> Nie. Mogę sobie kupić Agent P albo Biedronkę.
Agent P. Albo Agent P.
I jeszcze mogę sobie kupić trzydzieści biletów i mam i dużą skrzynkę.
Tam, e, nie, da, e, Agent P. Agent P.
Agent P?
No, Agent P jest nową postacią, to nie będzie.
No to kupujemy dzisiaj Agenta P. Na koniec odcinka. Jest.
Zaraz ty będziesz miał wszystkie skiny i, i wszystkie postacie.
Nieprawda, dużo mi bardzo brakuje. Jest Agent P. Mamy nowego skina, gdzie on jest?
Na górze. Na górze.
O Jezu, co ja wybrałem? Nie ty.
Na górze.
Tu jest. Gdzie tu się... A, to jest.
No tam strzałka.
I jest nowy. Jest.
Denerwujesz mnie.
Garnitur. Dobra, kończymy dzisiejszy odcinek. Zostawcie łapkę w górę i, i subika dla nas.
To pa. K. Tak.
Na razie.
O!